Getting freaky, think you got what it takes.
Siemano, Spano, dzisiaj będzie przechodzenie nowego taki Friday Night Funkin' i przechodzenie jednego z trudniejszych modów. O, to będzie mod versus Wihtty, czyli tego Bombermana, którego tutaj możecie nawet zauważyć na głównym ekranie już. Więc bez przedłużania zaczynajmy, tylko przypomnę o zostawieniu lajkacza i subskrypcji. O, i jeszcze gierkę zwyczajną, albo też modę, jeżeli będziecie chcieli, to możecie zostawić, to jest w opisie, ojej, pomyliłem się. Dobra, nieważne, to bez przedłużania zaczynajmy. Tutaj sobie ostatnio te wszystkie bossy, wszystkie postacie przechodziliśmy właśnie. Wszystkie w poprzednich odcinkach możecie sobie obejrzeć, jak nie widzieliście. Z tym miałem największy kłopot. No dobra, to zaczynajmy z tym. Wiem, boję się. Znaczy będziecie wy się śmiać, ja będę pewnie płakać. Więc zaczynajmy. Okej, jakaś cutscenka. Tutaj już coś do nas gościu mówi. Jeżeli będziecie chcieli przeczytać sobie dialogi, no to możecie zastopować film wtedy.
3, 2, 1, go!
Uuu, fajna muzyczka.
Okej, pierwsza piosenka była nawet łatwa. Teraz zobaczmy sobie drugą.
3, 2, 1, go!
Widzę, że łatwo nie będzie.
Okej, tu już było naprawdę ciężko. Ciekawe, jaka będzie trzecia piosenka. Okej, koleżka się tutaj wkurzył. I to grubo. Chłopie, co ty robisz? Co się tutaj dzieje? Dobra, ja się może lepiej wyciszę.
3, 2, 1, go!
Co chłop robi? Okej, już pierwsza porażka zaliczona. Ciekawe, jak nam pójdzie.
3, 2, 1, go!
Chłopowi odwaliło. To po całości. Oj, kurde, co się tutaj dzieje? Ała, jak mnie palce bolą. Co się dzieje? Oj, ajajaj, moje palce. Co tu się działo? O, no zresztą, dobrze, to już koniec. To już koniec tego czegoś. Dobra. To było grube. I to bardzo. Dobra, ja kończę ten odcinek. Jeżeli będziecie chcieli więcej takich modów jak ten, to piszcie w komentarzu. A ja teraz idę dać odpocząć moim palcom. Do widzenia.